Godzina po czternastej, jestem już nad wodą. Taki spontaniczny wyjazd. Po prostu siedziałem sobie na firmę, spakowałem paczki, patrzę na pogodę. O, mówię, trzy dni ciepła idzie. A po trzech dniach ciepła ma iść ostre załamanie pogody. W tej chwili jest gdzieś tak dwanaście czternaście stopni w dzień. No bo w nocki takie siedem osiem jak na listopad i to po dwudziestym to jest naprawdę rewelacja. Ale później ma przyjść nagłe takie ochłodzenie. Temperatury w dzień <laughs> mają oscylować pięć siedem stopni, a w nocy to w ogóle przymrozki minus jeden, minus dwa, zero, no różnie zależy od regionu pewnie, yy, kraju. I co, postanowiłem sobie na szybką nockę. No ale tak jak się nic specjalnie nie będzie działo na firmie, to myślę, że sobie przeciągnę to spokojnie do drugiej nocki. Ledwo wywiozłem zestaw, już miałem jednego leszcza, także coś się dzieje, bym powiedział. Dwa spławy karpi widziałem. Jestem blisko domu, mała glinianka, dość mała woda, także jest szansa, yy, myślę, dość spora, że, że coś pojedzie.
Yy, bardzo dawno tu już nie byłem, praktycznie od wio-, no w tym roku właściwie tu nie siedziałem nocki, więc to będzie pierwsza nocka w tym roku na tej wodzie. A szkoda, bo po prostu yy, mam blisko tą wodę i jakoś trochę ją tak czuję, zaniedbuję po prostu. Ale nic, yy, pierwszy leszcz się złowił dosłownie po pięciu minutach od wywózki. Yy, teraz czekam po prostu na noc, bo zaraz koło szesnastej pewnie, pewnie będzie ciemno, ale z tego co wiem, tutaj te karpie są bardziej aktywne właśnie nocą, na to liczę. Łowię głównie na bioraka. Jeden zestaw poleciał na yy, kulki cztery D dwadzieścia, czyli grubo, plus pop-up piętnaście. Drugi zestaw poleciał delikatnie, bo na Naturalsa pop-upa pojedyncza kulka osiemnastka, więc już delikatniej. Zanęta, jedna łopatka, yy, zanęty, pelet, pokruszone kulki, kilka całych, kilka grubszych peletów, trochę drobnych, oczywiście crushed mixy. I co? Czekamy. Jeszcze wspomnę o miejscu położenia zestawu. Pierwszy zestaw mam położony w takim dołku. Tam jest metr osiemdziesiąt, bo woda nie jest głęboka, to są jedne z najgłębszych miejsc. Metr osiemdziesiąt, tam do dwa dwadzieścia jest może maks. Więc taki dołek pod trzcinami, metr osiemdziesiąt tam poleciał pop-up. Troszkę płyciej, tam metr sześćdziesiąt, metr pięćdziesiąt przy takim dosyć rozległym wale, który idzie. Po prostu jest wzdłuż zbiornika taki wał i ja przed tym wałem łowię w takim yy, dołku, można powiedzieć. Jest po prostu wał, schodzi ostry spad i tam na samym dole, jak już się wypłaszcza, po prostu mam położony zestaw. Czy to przyniesie jakiś efekt, czy będą jakieś ryby? Nie wiem. Się okaże. W każdym bądź razie siedzę sobie w dwóch bluzach, jest dość, naprawdę jest ciepło. Chociaż ja jestem trochę rozgrzany, bo naprawdę dużo latania. Nad wodą byłem dość późno, bo przed pierwszą. A wiadomo, teraz piętnasta trzydzieści, szesnasta to już praktycznie szarówa, ciemno się robi. Już teraz nie jest zresztą za jasno. Więc yy, trzeba się teraz po prostu streszczać, najlepiej przyjeżdżać z samego rana na te zasiadki. I walczymy. O, już dawno nie byłem na takiej zasiadce z bomby. A z bomby lubią brać prawdziwe bomby. Oby tak było. A czy tak będzie? Zobaczymy.
Zobaczcie, jest pierwsza zdobycz. Jest tuż po północy. Piękny, długi lustrzeń. Ciepła nocka, jak na listopad, bardzo ciepła bym powiedział. Jest chyba dziewięć stopni, także jest, bym powiedział, naprawdę gorąco. Jest wspaniała ryba, zobaczcie. Druga ryba podobnej wielkości. Ciemna noc, chyba jest już koło trzeciej nad ranem. Też piękny, długi, wrzecionowaty lustrzeń. Coś wspaniałego. Mam już dwie ryby w ciągu jednej nocy, także jestem przeszczęśliwy. Jest wspaniale. Piękna ryba. Co, wypuszczamy.
No i cóż, mamy kolejną rybę. I to największą tej nocy. Zobaczcie. Wspaniały okaz. Poranna kawka po bardzo, bardzo to męczącej nocy. W nocy miałem trzy brania, coś wspaniałego. Temperatura jak na końcówkę listopada, druga połowa listopada to naprawdę rewelacyjna. osiem dziewięć stopni w nocy, latałem w dwóch bluzach tylko. Ale to też z tego względu, że się po prostu zgrzałem. Było mi ciepło, cieszyłem się bardzo właśnie z tego powodu, że są brania i to regularne. I wyobraźcie sobie, że branie było tylko i wyłącznie na jedną wędkę, z lewej strony na niebieską. Niebieska wędka jeździła średnio co dwie godziny. Tak chyba po dwunastej pierwszy, dwie godziny później drugi i koło chyba piątej rano, nawet po piątej rano trzecia ryba. Co śmieszne, każda ryba większa od poprzednika. Pierwsza miała około dwanaście kilo, druga miała trzynaście i pół i trzecia czternaście kilo. Uważam to za naprawdę super wynik, jak na listopad. Wszystko jeździło na kulkę cztery D Bioraka, dwadzieścia milimetrów plus piętnaście pop-up. Co się trochę zdziwiłem, bo tak postawiłem grubo, wiedziałem, że tu, tutaj jest też drobny karp, że dużo jest y, drobniejszych ryb, mniejszych takich y, dwa, cztery, sześć kilo i ich nie chciałem łowić. Ale co ciekawe, na tego dużego bałwana miałem właśnie wszystkie trzy brania, natomiast na y, kij czerwony Z prawej strony wywiozłem sobie delikatnie pastą peletową, obkleiłem sobie ciężarek, P V-kę założyłem i założyłem pojedynczego osiemnastkę Naturalsa i wyobraźcie sobie, brania się nie doczekałem. Co dziwne, no bardzo dziwne. Podejrzewam, że robotę zrobiło też miejsce. Tutaj przed tym wałem coś im pasowało, za wałem jednak no nic się nie, dzia- nie działo. Więc być może to jest ta perspektywa po prostu, że te karpie właśnie wchodziły lepiej tutaj bliżej tego brzegu. No cóż, łowię jeszcze parę godzin, będę się pomału zwijał. Niestety szybko się ciemno robi. Dzisiaj jakieś wichury zapowiadają po południu, zmiana, zmiana pogody, więc yy, raczej nie zostaję tą drugą nockę. Mam co robić też na firmie, także będę wracał. Poczekam jeszcze te kilka godzin, może coś się uda jeszcze złowić. Yy, no i tyle no. W każdym bądź razie było super. Chciałem wam powiedzieć tak pokrótce, jak łowiłem ogólnie. Wszystko postawiłem na bioraka. Zanętę zalewałem biorakiem, sosem. Były to pelety dwanaście milimetrów i pokruszone kulki osiemnastki, biorak. Do tego crushed mix, też biorak i to wszystko zalewałem sosem, taką mieszankę, papkę robiłem. Yy, osobno zrobi-, zrobiłem sobie też yy, siatki P V A, zalewałem je yy, sosem. Yy, z samego crushedu zrobiłem te siatki. No i przy każdym braniu po prostu też podwieszałem pod zestaw siatkę P V A, bo jak na tą porę to, to naprawdę wiem, że to się zawsze sprawdzało. Wywoziłem zestawy łódką zanętową, dosłownie jedną taką niepełną łopatkę na jedną komorę i z pół łopatki na drugą komorę i to się sprawdziło. Jestem po prostu szczęśliwy, połapany, jak na jedną nockę, czasami na tego typu wodach czekam i trzy, i cztery dni na, na branie. No średnio jak na takich wodach jest jedno branie na dobę, to jest naprawdę świetny wynik. A tutaj miałem trzy brania w dobę. W dobę, w jaką dobę? W zasadzie w nockę, z wieczora też się nic specjalnie nie działo. Także jestem zadowolony i piję kawkę do końca.